W katyńskim lesie. Zdradzieckim strzałem w czaszkę pokwitowano w rzezie. Związano do tyłu ręce, by w obecności kata nie mogły znieść się błagalnie do Boga i do świata. Zakneblowano usta, by w tej katyńskiej nocy nie mogły wołać o litość. Nie wezwać sobie pomocy. W podartym jenieckim płaszczu martwą do rowu zapadnięto i zasypano ziemię krwią na wskroś przesiąkniętą. Ni znaku dać o sobie. I na zawsze została w leśnym katyńskim grobie. Pod śmiertelnym całunem zwiędłych katyńskich liści, by nikt się nie doszukał, by nikt się nie domyślił tej samotnej mogiły, tych prochów i tych kości. Świadectwa największej hańby, największej podłości.
Zgładzono sprawiedliwość. Prawdę i wolność zgładzono. Zdradzono w smoleńskim lesie pod obcej nocy osłoną. Dziś jeno ptaki w lesie.
Zgładzono prawdę w katyńskim lesie, bo nawet wiatr, choć był świadkiem, po świecie jej nie rozniesie. Bo tylko księżyc, niemowa, płynąc nad samotną mogiłą, mógłby zaświadczyć poświatom, jak to naprawdę było. Tej nocy sprawiedliwość zgładzono w katyńskim lesie. Bo która to już wiosna, która zima i jesień minęła od tego czasu, od owych chwil straszliwych, a sprawiedliwość milczy, nie ma jej widać wśród żywych.
Widać we wspólnym grobie legła przeszyta polami.
I tylko pamięć została po tej katyńskiej nocy. Pamięć nie dała się zgładzić, nie chciała ulec przemocy. I woła sprawiedliwość, i prawdę po świecie niesie. Prawdę o jeńców tysiącach zgładzonych w katyńskim lesie.
Podporucznik Józef Antoszek, awansowany pośmiertnie do stopnia porucznika Wojska Polskiego. Zamordowany w Katyniu.
Podporucznik Stanisław Nocuń, awansowany pośmiertnie do stopnia porucznika Wojska Polskiego. Zamordowany w Katyniu.
Starszy przodownik Policji Państwowej Józef Bzowski, awansowany pośmiertnie do stopnia aspiranta Policji Państwowej, zamordowany w Twerze Miednoje.
Starszy posterunkowy Policji Państwowej Andrzej Pawełczyk, awansowany pośmiertnie do stopnia aspiranta Policji Państwowej, zamordowany w Twerze Miednoje.
Dopóki ziemia kręci się, dopóki jest tak czy siak, Panie, Każdemu z nas, czego mu w życiu brak. Mędrcowi darować wręcz, tchórzowi dać konia w cień. Sypnij grosza szczęściarzom i mnie do opiece swej miej, dopóki ziemia kręci się. O Panie, daj nam znak, władzy spragnionym uczyń, by władza im poszła w smak. I mnie w opiece swej miej. Ja wiem, że Ty wszystko możesz, wierzę w Twą moc i gest. Jak wierzy żołnierz zabity, że w siódmym niebie jest, jak zmysł każdy płonie z wiarą.
Chyba nie ma. Chyba to już koniec.
Twój ledwie słyszalny głos.
Mi się tak wydaje, bo te takie pożegnania, ta wiesz, te świeczki to były na koniec.
Tak wszyscy wierzmy w Ciebie. Panie, zielonooki skraj, mój Boże, jedyny strach. Dopóki ziemia toczy się, zdumiona obrotem spraw, dopóki czasu i prochu wciąż jeszcze wystarczy jej. Daj nam każdemu po trochu i mnie w opiece swej miej. Daj nam każdemu po trochu i mnie w opiece swej miej.
Już tyle lat minęło, powinno przestać boleć. Odeszło, odpłynęło, nie mogę się wyzwolić. Choć byłoby najprościej nie myśleć, nie pamiętać. Bieleją w sklepie kości, ten obraz mnie opętał. Ziemio, bądź przeklęta, zatrułaś moją duszę. Ta ziemia straszna, święta, to nasze polskie losy. Jakaś ty ziemio, jaka? Upiorna, ale święta. Nie mogę cię zapomnieć. Nie chcę cię pamiętać.
Trudu, z ofiarnej czci, zwycięskiej chwały nadejdą dni. Dopomóż Boże i wytrwać daj, tu nasze miejsce, tu nasz kraj.